Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz trzeci w dniu dzisiejszym, poniedziałek, szóstego listopada, i zapraszam do kolejnego odcinka. W części numer jeden rozmawialiśmy o Bitcoinie, przeanalizowaliśmy Bitcoina, porozmawialiśmy o rynkach tradycyjnych. W części numer dwa rozwinęliśmy kwestię cyrkulującego kapitału, napływu kapitału oraz rozmawialiśmy o tym, czy ten napływ kapitału jest stabilny. Jeśli tak, co może się wydarzyć, jeśli nie, czego się spodziewamy. W trzeciej zaś części postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania odnośnie altcoinów. Tak jak było dużo pytań odnośnie kapitalizacji rynku wa- kryptowalut, tak mamy dużo pytań odnośnie altcoinów. Czy warto już akumulować altcoiny? Jakie ryzyko niesie za sobą inwestowanie w altcoiny? I czego ogólnie spodziewamy się w tym momencie po rynku altcoinów. Także zapraszam do kolejnego odcinka. Jak zawsze, zanim zaczniemy, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Są to tylko i wyłącznie moje przemyślenia, moje pozycje i co ważniejsze, moje inwestycje. A samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Na samym wstępie, jak zawsze, zaczynamy na Crypto Bubbles. Jak widzicie, mamy miesięczny interwał na Crypto Bubbles. I muszę Wam powiedzieć, że jak obserwuję altcoiny z perspektywy miesiąca, ja tutaj, jak widzicie, obserwuję top sto, bo to najbardziej mnie interesuje, to nie da się ukryć, że mamy naprawdę spore odreagowanie, bo są takie projekty jak na przykład N I O, które kiedyś jeszcze, jakiś czas temu było nowym Ethereum, tak, chińskim Ethereum. osiemdziesiąt sześć procent na projekt, na którym niewiele się dzieje, to jest naprawdę spore odreagowanie. Widzimy, że nawet Algo, które zostało przez wielu już pochowane, przeze mnie sprzedane, odreagowało dwadzieścia siedem procent. E, widzimy, że są inne pozycje, które, które odreagowały mimo tego, że niedawno były już na dobrą sprawę pod ziemią, tak? Tak jak Gala z wielu przyczyn. A I O T A, która jeszcze <laughs> ku, e, ku tutaj uciesze co niektórych jeszcze żyje, tak? Mimo tego, że w tle działają, mają swoje umowy z Unią Europejską do tworzenia tak zwanych smart cities, to akcja cenowa tego nie odzwierciedla. Więc z perspektywy miesiąca widzimy, że jest naprawdę duże odreagowanie na altcoinach, na wielu altcoinach. Jak na chwilę przełączę na top dwieście, no to zobaczycie, że są też pozycje, które naprawdę Kuji to będzie pewnie Kujira, e, Osmosis siedemdziesiąt dziewięć procent, tak, czyli D E X na kosmosie, e, T R B to będzie Tellor, kolejny zdecentralizowany Oracle, który kiedyś tutaj miał być zabójcą Chainlinka. Holo Sushi nawet odreagowało.
Także napa-, naprawdę patrząc z perspektywy altcoinów, Blur, to jest N F T Marketplace, o ile się nie mylę, <clears throat> widzimy naprawdę spore odreagowanie. E, dlaczego jest to ważne? Po pierwsze, jako inwestorzy, e, jako, jak ja to mówię, degeneraci altcoinowi, zaraz tą też kwestię, e, rozwinę, chcemy zobaczyć, że altcoiny, w które inwestujemy, mają volume. Jeżeli nasze altcoiny mają odreagowania, mają volume, <clears throat> mają, przepraszam, napływ kapitału, to my wiemy, że wciąż jest w nich życie. Jeżeli altcoin, w który inwestujecie, ma naprawdę marne odreagowanie w przeciwieństwie do innych altcoinów, jest to na pewno taka pierwsza pomarańczowa flaga, by poważnie za-, za-, zastanowić się nad waszą inwestycją, tak? Oczywiście ja nie polecam nic, jak zawsze mówię i wyrażam swoje zdanie, ale tak jak wam mówiłem, jeżeli wchodzicie w duże zielone świece, to bardzo często dostaniecie czerwonym dildo po plecach. Dlatego ja osobiście nie uzupełniam swoich pozycji altcoinowych, wręcz przeciwnie, zrobiłem filmik o tym, że biorę profity, dlatego że jako tak pół żartem, pół serio naczelny degenerat kupuję altcoiny, by czerpać z nich korzyści. Docelowo ułożę portfolio, które będzie portfolio pod hossę, które będzie czekało na większe wzrosty, ale jak na razie jest już to trzeci raz w tej bessie, kiedy kupiliśmy na dołku, sprzedajemy na szczytach. Mówię tu głównie za siebie, ale wiem, że wiele z wa-, wielu osób z Was robi podobnie. Czyli kupujemy depresję, kupujemy czerwone, kupujemy sraczkę, rozwolnienie, sprzedajemy, <clears throat> sprzedajemy, kiedy wszyscy są chciwi, tak? Prosty zabieg, który trzeci raz ma miejsce w tej bessie. Pojawia się nowo, no, dużo nowych osób, bo wynika to też z komentarzy, czy warto już wchodzić w altcoiny. Ja myślę, że warto wchodzić w altcoiny, ale nie w tym momencie, kiedy one mają taki, a nie inny przyrost. Poczekałbym na cofkę, y, na altcoinach, która będzie wynikała albo z tego, że Bitcoin się cofnie, albo z tego, że zobaczymy wzrost dominacji Bitcoina, o której porozmawiamy zaraz. Oczywiście musicie pamiętać, że inwestycje w altcoiny są ryzykowne, ok? I musicie objąć swoją strategię w tym kierunku, byście czuli się z tym dobrze i komfortowo. Wciąż widzę sporo komentarzy, nie tylko u siebie, ale u innych i na Twitterze, osób, które zainwestowały, przeinwestowały się albo nie rozumiały swojej inwestycji i w momencie, kiedy altcoiny były minus pięćdziesiąt, minus trzydzieści procent, to ogarnął je strach. To nie jest dobra strategia. Przede wszystkim trzeba sobie zrobić risk assessment i zrozumieć, czemu inwestujecie w altcoiny, po co inwestujecie w altcoiny i ile jesteście w stanie potencjalnie stracić i ile potencjalnie chcecie zarobić. Dlaczego o tym mówię? Jeden z kolegów napisał w komentarzu, że no po moim ostatnim filmiku odnośnie, kiedy wypowiedziałem się odnośnie Ethereum, no że ma Ethereum i ma Binance Coin, B N B.
No i że są to u niego duże pozycje, no ale niestety, jak wiecie i jak widzicie na załączonym obrazku, żadna z tych pozycji no nie uczestniczy w imprezie, tak? Więc jeżeli jesteście inwestorami niskiego ryzyka, jeżeli trzymacie Bitcoina, jeżeli trzymacie Ethereum, jeżeli trzymacie Binance Coin, nie oczekujcie, że zobaczycie przyrosty rzędu sto dwadzieścia dwa procent Injective, siedemdziesiąt procent Rose, pięćdziesiąt pięć procent Mina po korekcie, sześćdziesiąt dwa procent G R T, czterdzieści dwa procent N I R, trzydzieści dwa procent Render, sześćdziesiąt siedem procent Chainlink. Jesteście inwestorami niskiego ryzyka. Kiedy jest impreza, kiedy wszyscy altcoinowi degeneraci tańczą ze mną na czele, a wiem, że duża część mojej społeczności jest degeneratami altcoinowymi. E, tutaj dla nowych osób my tak sami się nazwaliśmy, więc to nie jest tak, że ja kogoś obrażam. I kiedy my tańczymy na imprezie, pijemy wybuchowe soczki, wy jako inwestorzy bezpieczni stoicie za oknem, kładziecie ręce na szybę i patrzycie, jak my się bawimy. My ryzykujemy i jak są odreagowania, mamy za co pić. Wy jesteście bezpiecznymi inwestorami i możecie patrzeć, jak my się bawimy. Jeżeli przyjdzie kataklizm, to dla bezpiecznych inwestorów będzie to potwierdzenie, że podjęli dobrą decyzję. Bo to my, jako degeneraci, stracimy więcej, bo podjęliśmy większe ryzyko. Jednak trzeci raz w tej bessie alty naprawdę potężnie odreagowały i to osoby, moim osobistym zdaniem, ja patrzę na to, w co ja inwestowałem i inwestuję, powinny być zadowolone. Większość osób z Discorda wie, że jesteśmy minimum trzysta procent na plusie po przeswingowaniu dotychczasowych pozycji w tej bessie. Czy pozycje były w pewnym momencie minus trzydzieści procent? Pewnie, że były. Czy były minus dwadzieścia pięć procent, czterdzieści procent? Pewnie, że były, ale docelowo sumą summarum, jak dodam do wcześniejszych plus trzysta procent na swingowaniu altcoinów, to co teraz przeswingowałem, to zrobiłem prawie cztery iks w bessie. I to nie jest jakiś fenomenalny wynik. I są osoby, które zrobiły i lepsze wyniki, ok? Bo sprzedawały później niż ja. Więc to nie jest tak, że ja jestem jakąś alfą i omegą i jestem w stanie zrobić coś, czego nikt inny nie jest w stanie zrobić, bo w mojej społeczności i na naszym kanale jest wiele osób, które potrafiło kupić niższe pozycje niż ja i wyjść na przykład teraz, gdzie ja już jestem poza wieloma altcoinami od kilku dni.
Więc podsumowując, jeżeli jesteście inwestorami niskiego ryzyka, nie możecie oczekiwać, że będziecie na odreagowaniu zarabiać sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy sto dwadzieścia procent. Ale jeżeli jesteście inwestorami wysokiego ryzyka, to kiedy jest odreagowanie, tańczycie i pijecie wybuchowe soczki. Ale kiedy jest cofka na rynku, możecie być krótkoterminowo zdeptani. I takie jest ryzyko powiązane z inwestycją w altcoiny. I zrozumienie tej strategii jest bardzo ważne, bo każdy ma inną strategię. Oj, poczekajcie, Binance Coin rośnie, plus siedemnaście procent, jeszcze nie wszystko stracone, ale tak pół żartem, pół serio. Realia są takie, że jeżeli inwestujecie w altcoiny na dypach czy na pullbackach, to zawsze będziecie krótkoterminowo pod wodą. I jeżeli nie stanie się nic złego z tym altcoinem i będzie odreagowanie, to zawsze wyjdziecie na plus. Ok? Także jest sporo pytań odnośnie, czy warto inwestować, w co ludzie inwestują. Ja wypowiadam się odnośnie top sto, top dwieście, bo to jest główno, głównie w to, w co ja inwestuję. Nie jestem aż takim degeneratem altcoinowym, by tak zwany crazy degen, żeby inwestować w jakieś tam microcapy z kapitalizacją jednego miliona czy pięciu milionów, bo to się wiąże już z turbo dużym ryzykiem. Ale oczywiście top sto, top dwieście jest to coś, co mnie inwestuje, interesuje, przepraszam, i w co ja inwestuję. I tak jak powiedziałem, jest to trzecia taka sytuacja w tej bessie, kiedy jesteśmy w stanie na tych altcoinach zarobić. I nie chciałbym być odebrany w taki sposób, że atakuję kogoś, kto inwestuje bezpiecznie. Oczywiście, że nie. Sam mam złotą pozy- złote pozycje, złoty koszyk, które są fundamentem moich inwestycji i również są to pozycje takie jak Bitcoin czy Ethereum. Plus oczywiście wiecie, że jestem swoistym maksymalistą Solany i Cardano, za co też chociażby u Łysego byłem krytykowany. Ciekawe, czy te osoby, które teraz widzą tą pompę na Solanie, w jaki sposób nie psują, nie plują sobie w brodę. Także jeżeli chodzi o kwestię altcoinów, moim zdaniem jest to dobry moment, by akumulować w cyklu, ale nie dobry moment z perspektywy krótkoterminowej, dlatego że z perspektywy krótkoterminowej jest po prostu pompa. Moim zdaniem pociąg nie odjechał i jeżeli będzie cofka na Bitcoinie, bądź też wzrost na dominacji Bitcoina, te altcoiny jeszcze się cofną o dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent i będziecie mieli okazję najprawdopodobniej jeszcze do pociągu wskoczyć. Oczywiście z punktu prawdopodobieństw jest to scenariusz bardziej prawdopodobny, jednak pamiętajcie, że oczywiście jest też ryzyko, że rynek odjedzie, tak? Bo zawsze medal ma dwie strony. Osoby, które nastawiają się tylko na jedną stronę medalu, bardzo często są dymane i takie są realia, tak?
Także chciałbym, żeby to było w pełni zrozumiane. To, że ja podejmuję ryzyko na altcoinach i nimi swinguję, to wcale nie znaczy, że ktoś, kto ma Bitcoina, Ethereum i akurat tutaj kolega miał Binance'a, to jest jakaś zła inwestycja, tak? Po prostu nie możecie oczekiwać z perspektywy momentu w cyklu, że będziecie bawić się z nami na imprezie, ok? Bo po prostu bezpieczne pozycje nie uczestniczą aż tak mocno w imprezie jak poszczególne altcoiny, nie? Ale dobra, bo się rozgadałem, mam nadzieję, że wywód do większości jakby dotrze i że każdy będzie tutaj e, układał strategię na miarę własnych możliwości finansowych i na własnych możliwości mentalnych, bo nie każdy też ma mental do tego, by w pewnym momencie cyklu być minus trzydzieści procent, tak? Bo tutaj oczywiście głowa to jest największy problem inwestorów, czy to w bessie, czy to w hossie. W bessie ogarnia was strach, ok, kiedy kupiliście i coś idzie niżej, a w hossie ogarnia was FOMO. I myślicie, że im wyżej to idzie, to to będzie szło do góry w nieskończoność i w pewnym momencie przychodzi kor- korekta, no i zostajecie ze swoimi torbami. Dlatego dziewięćdziesiąt procent ludzi na rynku nie potrafi zarabiać, tak? Bo ma słaby mental i nie do końca nie, roz-, yy, nie jest w stanie wyłączyć szumu, szczególnie tego szumu z Twittera, ten gównowirnik, który napędza całe długofalowe wzrosty. Coś już jest przegrzane jak tłumik w Hondzie i nie wiem w czym jeszcze, ale jeszcze FOMO do góry, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Uwierzycie w diamentowe ręce, forever hold. No i w końcu będziecie wydymani, tak? Także to też jest bardzo ważne, by mieć swój rozum, swoje cele, swoje oczekiwania, a nie tylko popadać w gówno wirnik i uwierzyć w to, że to będzie rosło w nieskończoność. E, bo jeżeli ktoś był w hossie dwadzieścia jeden, to myślę, że dokładnie wie, o czym tutaj mówię, tak? Twitterowy gównowirnik tak napędzał wzrosty, że jak ja bym miał wychodzić na tych wzrostach, to bym wszystko miał do tego, do dnia dzisiejszego, tak? Także gonienie, gonienie szczytów, lizanie knotów, mm, bardzo zły pomysł. Dominacja Bitcoina. Dlaczego dominacja Bitcoina jest ważna i dlaczego mamy też bardzo duże odreagowanie na altcoinach? A to dlatego, że dominacja Bitcoina przechodzi korektę. Mieliśmy pierwszy przyrost dominacji Bitcoina, co się śmiałem, że wygląda, e, też jak shitcoin na Binance, na, e, na B S C. I teraz oczywiście przechodzimy przez potencjalną korektę, tak? Może to być podobna korekta, mm, może to być podobna korekta do tej, która miała miejsce tutaj, po czym na-, dojdzie do kolejnego ruchu do góry. Ja mimo tego, że już miesiące temu, osiem miesięcy temu stawiałem na to, że prze-, dojdziemy między czterdzieści osiem a pięćdziesiąt dwa procent ze stretchem do pięćdziesięciu pięciu procent. Myślę, że patrząc na kwestię E T F-a, i makroekonomiczne, jest tutaj duża szansa, że ta dominacja Bitcoina się jeszcze nie zatrzymała. Więc jeżeli dojdzie do ruchu korektywnego, będzie to oczywiście kontynuacja ciekawych wzrostów altcoinów, bo świadczy to o tym, że kapitał ucieka z Bitcoina i przechodzi w altcoiny. Jednak kiedy dominacja wróci na odpowiedni szlak, myślę, że potencjalnie do pięćdziesięciu pięciu procent, wciąż nie wierzę w to za bardzo, że dojdziemy do sześćdziesięciu procent, tak jak niektórzy przewidują, ale oczywiście dojście czy do pięćdziesięciu pięciu, czy do sześćdziesięciu procent dominacji Bitcoina spowoduje cofkę na altcoinach, tak? Więc też musicie o tym pamiętać, że nie tylko altcoiny się cofają, kiedy Bitcoin się cofa, ale również altcoiny się cofają, kiedy dominacja Bitcoina wzrasta. Dlatego, że kapitał na rynku jest na tyle przekonany, by inwestować w Bitcoina, że po wzięciu profitów z altcoinów na, na wzrostach, a czasami na spadkach, bo są tacy, którzy lubią sprzedawać na spadkach i wchodzić w Bitcoina na wzrostach, wtedy ten kapitał ucieka. Niebieska linia jest to Total Market Cap trzy, czyli oczywiście market cap altcoinów bez Bitcoina i bez Ethereum, o czym wspominałem w części drugiej dzisiejszego dnia. I widzicie, jaka jest zależność między kapitalizacją altcoinów a dominacją Bitcoina. Kiedy dominacja Bitcoina ma szczyty, przepraszam, tak, altcoiny i Total trzy Market Cap mają dołki, ok? Kiedy dominacja Bitcoina się poddaje, altcoiny rosną. I w tym momencie widzimy, że kiedy kapitalizacja rynku altcoinów się poddawała, dominacja Bitcoina zaczęła rosnąć, tak? I tutaj oczywiście jest kolejna kwestia, bo ja uważam, że ten cykl, ta bessa jest troszkę inna i zaraz rozwinę tą myśl, dlatego też dominacja Total Market Cap trzy aż tak mocno się nie poddała. Ale do czego dążę? Jeżeli ta dominacja będzie dalej rosła, to oczywiście potencjalnie Total, Total trzy będzie wciąż cierpieć, tak? I, i altcoiny będą się wykrwawiać w parze do Bitcoina, prawdopodobnie w parze dolarowej też. Co znowuż stworzy e, potencjalne opportunity, czyli tą realną możliwość, by załadować torby w altcoiny, tak? E, więc to jest też bardzo ważne i to jest też kolejny powód, dla którego ja osobiście nie jestem fanem kupowania dużych zielonych świec, bo tak jak powiedziałem, po dużych zielonych świecach dostajecie czerwonym dildo po plecach. Przechodząc do Total trzy, myśl, którą chciałem tutaj rozwinąć, widzimy, że jest poddanie na Total trzy, o tym już mówiłem swego czasu. Uważam, że to poddanie nie jest jakoś aż tak mega głębokie, jak wielu by się spodziewało, dlatego też, że Bitcoin nie jest już tak sexy. Bitcoin już swoje wzrosty ma za sobą i mimo wielu kwestii regulacyjnych i tak dalej, wciąż widzimy po tym Total trzy, że jest duża liczba osób, która w te altcoiny inwestuje i która altcoiny akumuluje na przestrzeni bessy. Ja na przykład jako wyznacznik biorę sobie amerykański rynek krypto, który znam, e, w którym się, można powiedzieć, wychowałem i powiem Wam, że z tego, co się orientuję, bo nie oglądam za bardzo polskiego YouTube'a, nie mam na to czasu, em, tak jak wielokrotnie mówiłem, oglądam Łysego kanał głównie, mm, to wydaje mi się, że narracja na polskim rynku jest troszkę inna niż na U S, bo na U S to jest bardzo, bardzo normalne, że w bessie akumulujemy altcoiny, tak? Jakby chcemy metodą D C A, czyli Dollar Cost Average, zakumulować jak najwięcej altcoinów i mamy głęboko w dupie, czy jesteśmy dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści procent na minusie. Większość osób nawet nie swinguje altcoinów tak jak ja, co znaczy, że kiedy kupili altcoiny w okolicach, nie wiem, dołka bitcoina, oni wciąż to trzymają długofalowo, tak? I wydaje mi się, że tutaj Total trzy w tym momencie właśnie pokazuje to, że nie dość, że możemy zobaczyć naprawdę rewelacyjny, rewelacyjną hossę z punktu altcoinów, bo Bitcoin nie jest sexy, em, to oczywiście jeżeli Bitcoin osiągnie jakieś wspaniałe wyniki, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt tysięcy, bo predykcje już są różne, to oczywiście cały rynek wybuchnie. Więc ja jak najbardziej tutaj rozumiem, dlaczego osoby inwestują w altcoiny w bessie. E, no i jako osoba, która swinguje altcoinami, również to robię, dlatego że na rynku jestem tu po to, żeby zarabiać na tym rynku, a nie po to, żeby się klepać po plecach, nie? Także ja oso- osobiście uważam, że poddanie na Total trzy, czyli to, co patrzycie, kapitalizacja bez Bitcoina i Ethera, nie zawędrowała aż tak nisko, jak wielu się spodziewało i myślę, że wynika to z tego, że Bitcoin po prostu na pewnych wycenach yy, dla osób, które chcą więcej zarobić na rynku kryptowalut, yy, no nie jest sexy, tak? I inwestują po prostu w altcoiny. Yy, czy te osoby są hazardzistami, czy są chciwe, czy postradały zmysły, czy są degeneratami, to mam to w dupie, tak prawdę mówiąc, bo każdy chce zarobić jak najwięcej, nie? To nie jest jakby, nie wiem, jakiś program telewizyjny, rozczulam się nad twoją inwestycją, tylko każdy jest tutaj po to, by zarobić. Jeden chce podjąć większe ryzyko, inny chce podjąć mniejsze ryzyko. Ale Total trzy. W porównaniu do Total jeden, y, gdzie jesteśmy na, na rynku całkowitej kapitalizacji, y, już przebi- po przebiciu tego lokalnego szczytu, tak tutaj oczywiście my się zbliżamy do tego lokalnego szczytu, tak? Czyli four hundred billion dollars.
I tutaj, jeżeli dot, dot, dotniemy tego szczytu, będzie to dość byczy, a zarazem niedźwiedzi sygnał. Bo jeżeli wrócimy do tego lokalnego swing high, to by, będziemy w stanie odrobić całą to, cały ten ruch korektywny, tak, do lokalnego dołka, który miał miejsce latem dwudziestego trzeciego roku. Ale jeżeli wrócimy do tej żółtej linii i zobaczymy odrzucenie, będzie to równoznaczne z tym, po pierwsze, że albo Bitcoin poszedł do góry, albo dominacja Bitcoina poszła do góry, albo cały rynek się cofnął w dół. Ok? E, bo tutaj oczywiście scenariuszy jest wiele. I jeżeli, jeżeli dojdzie do tych scenariuszy, to po raz kolejny czy też korekta z tego poziomu, czy też korekta z tego poziomu doprowadzi do tego, że altcoinowy market cap się pomniejszy, czyli pieniądze zaczną odpływać z altcoinów. Więc to stworzy kolejną szansę na to, by każdy z Was, jeżeli chce, miał okazję wsiąść do pociągu, który się nazywa Cardano, Polkadot, Filecoin, Cosmos, cokolwiek tam lubicie, nie? Także ja tutaj bacznie obserwuję market cap, y, Total Crypto Market Cap Total trzy, czyli z wyłączeniem Bitcoina i Ethera. Jest to bardzo fajny wyznacznik tego, gdzie obecnie jest kapitał inwestorów i jak przekonani inwestorzy są do tego, by już wchodzić w altcoiny. Wybiliśmy band górny, staramy się zamknąć powyżej tego pierwszego swing high. E, nakładamy wyraźny kanał wzrostowy, tak? Mamy wyższe dołki, wyższe szczyty dzięki temu knotowi i zobaczymy, jak długo ten przyrost będzie w stanie tutaj trwać. Ok? Ale tak jak powiedziałem, poddanie na total trzy będzie równoznaczne z tym, że kapitał odpływa z altcoinów, prawdopodobnie do Bitcoina, tak? Bądź też do stabli, no bo to też nie można w, w stu procentach być przekonanym, że jak ktoś weźmie profity z altcoinów, to musi wejść w Bitcoina, nie? Bo ja na, ja na przykład bym tego nie robił, bo tak jak wam powiedziałem w, w drugiej części albo w pierwszej części dzisiejszego dnia, e, no dla mnie Bitcoin nie jest sexy na obecnych wycenach, tak? E, z racji oczekiwań, jakie mam i z racji tego, że mam średnie wejście poniżej dwudziestu tysięcy. E, więc tutaj oczywiście ten kapitał może uciec do stablecoinów, by poczekać na korektę i po raz kolejny wejść w te altcoiny. Dobra, chyba wszystko powiedziałem, co chciałem powiedzieć. E, było jeszcze kilka pytań odnośnie altcoinów. Wiele z nich się po, tutaj po, powtarzało. Najważniejsze jest to, by każdy zrozumiał ryzyko, jakie niesie za sobą inwestowanie w altcoiny. Rynek kryptowalut jest takim rynkiem, że wszystkich ogarnia FOMO, już Lambo za tydzień, już pokazywanie środkowego palca szefowi za tydzień, Bessa jest, a już oglądają domki w Hiszpanii. I musicie wiedzieć, że ten rynek jest bardzo taki ukierunkowany FOMO i sprzedawaniu marzeń, nie?
Ja marzeń nie sprzedaję, bo uważam, że jest wystarczająco już osób, które sprzedaje marzenia. W każdym razie staram się mówić i zawsze mówię to, co myślę. I tak jak uważam, że w tym momencie jest dobry moment do brania profitów z altcoinów, tak nie uważam, że jest to dobry moment, by te altcoiny na tych przewartościowanych lokalnych wycenach akumulować, tak? Ale oczywiście każdy z Was zrobi, co chce, każdy z Was ma inną strategię. Są osoby, które mają stabilne D C A i co tydzień kupują ileś tam danego protokołu, co miesiąc, codziennie. Są osoby, które kupują korekty, są osoby, które po prostu kupują, kiedy mają kapitał. Więc każdy musi zrozumieć swoją strategię i przede wszystkim ryzyko, jakie niesie za sobą inwestowanie w altcoiny. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że było wartościowo, że dałem Wam jakąś wizję, perspektywę tego, co możecie zyskać, inwestując w altcoiny, ale przede wszystkim też, co możecie i ile możecie stracić w nie inwestując, tak? Bo jak to mówią, mm, dobry inwestor, dobry trader zaczyna od porażek i bierze te porażki pod uwagę, a nie tylko chwali się, ile zarobił, nie? Z reguły jak ktoś zaczyna dyskusję z wami, a na tym to ja zarobiłem tyle, no to tak trochę brzmi, jakby to była jedy-, jego jedyna dobra inwestycja, nie? Także przede wszystkim myślcie o tym, co może się zdarzyć, kiedy będzie wtopa na altcoinie, a niekoniecznie skupiajcie się na tym, co będzie, jak zarobicie. Jak zarobicie, to pomyślicie, co, co z tym zrobić. Dobra, tyle. Miłego. Dzięki. Heja.